Superfoods. Hit czy mit? Sprawdź, które naprawdę działają. W dzisiejszym odcinku poznasz produkty, które mają udowodnione działanie zdrowotne i mogą wspierać Twoje zdrowie na co dzień. Zacznijmy od jagód goji. Są one bogate w przeciwutleniacze oraz witaminy, a ich spożycie może wspierać układ odpornościowy i poprawiać wzrok. Kolejnym superfoodem są nasiona chia. Te małe ziarenka są pełne błonnika oraz kwasów tłuszczowych omega-3, co wspiera zdrowie serca i układ pokarmowy. Nie możemy zapomnieć o kurkumie, która zawiera kurkuminę, substancję mającą silne działanie przeciwzapalne oraz antyoksydacyjne. Dodawaj ją do potraw na co dzień. Awokado to kolejny hit. Dzięki zdrowym tłuszczom mononienasyconym wspiera pracę mózgu i obniża poziom cholesterolu. Warto wprowadzić je do swojej diety. Na koniec zadbaj o regularne spożycie zielonej herbaty. Jest bogata w polifenole, które poprawiają metabolizm i mają działanie wspierające zdrowie serca. Co sądzisz o tych superfoods? Daj znać w komentarzach.